Hej, cześć, witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie. Dzisiaj jest czwartek, 23 stycznia 2025 roku. Moi drodzy, w dzisiejszym odcinku będzie mowa o polskim wioślarzu i olimpijczyku z Tokio 1964, Meksyku 1968, Monachium 1972 i Montrealu 1976. Był także zawodnikiem klubów, m.in. AZS-u Wrocław. Moi drodzy, Alfons Ślusarski. Tak ma na imię, Alfons. Zapraszam Was do oglądania i odsłuchania. Zanim przejdę, chciałem złożyć najserdeczniejsze życzenia w związku z tym, że bohater dzisiejszego odcinka obchodzi urodziny. Panie Alfonsie, życzę Panu zdrowia przede wszystkim, bo bez tego nic się nie da zrobić w swoim życiu, nic się nie da zrealizować. Dużo, dużo zdrowia. Niech Pan żyje jak najdłużej. Życzę także spełnienia marzeń, szczególnie tych, które się jak dotąd nie spełniły, aby zrealizowały się w tym roku. A jeżeli dojdą nowe marzenia, to aby się spełniły jak najszybciej. Jeszcze raz wszystkiego dobrego, 100 lat. Urodził się 23 stycznia 1942 roku w miejscowości Sosnówka. Sosnówka, moi drodzy, to jest wieś w Polsce położona w województwie dolnośląskim, powiat karkonoski, gmina Podgórzyn. Był zawodnikiem klubów AZS Wrocław w latach 1959-62, Zawisza Bydgoszcz 1963-1965 oraz KKW Bydgoszcz 1966-1976. Obecnie ten klub się nazywa Bydgostia Bydgoszcz.
Wielokrotny mistrz Polski, medalista Mistrzostw Świata w dwójce bez sternika, srebrny w roku 1970 w parze z Jerzym Brońcem, brązowy w roku 1974 w parze z bratem Zbigniewem, uczestnik Mistrzostw Świata w roku 1975, piąte miejsce w dwójce bez sternika. Partnerem był Jerzy Broniec. Brązowy medalista Mistrzostw Europy w roku 1971 w dwójce bez sternika w parze z Jerzym Brońcem. Uczestnik Mistrzostw Europy w 1973 roku, podczas których startując w dwójce bez sternika zajął piąte miejsce. Partnerem był wtedy Zbigniew Ślusarski. Na Igrzyskach Olimpijskich startował w dwójce bez sternika w 1964 roku, 1968 roku, 1972 roku i 1976 roku. I kolejno będę czytał, które miejsce zajął i kto był partnerem. Ósme miejsce, partnerem był Czesław Nawrot. Ósme miejsce, partnerem był Jerzy Broniec. Piąte miejsce, partnerem był Jerzy Broniec. I 11. miejsce, partnerem był brat Zbigniew Ślusarski. Także jeżeli chodzi o Mistrzostwa Świata, to tutaj gdzie się one odbyły, wtedy, kiedy to zdobył srebro i brąz. Jeśli chodzi o srebro, w 1970 roku to jest w San Catharines, pisze się, nie wiem jak się dokładnie czyta, ale to się nazywa Saint Catharines się pisze. Chyba się czyta jakoś Saint Catharines. Jeżeli ktoś zna francuski, to proszę mnie poprawić w razie czego. To jest w Kanadzie. To było w Kanadzie, a to miasto się znajduje w Kanadzie. Jeżeli chodzi o brąz, który zdobył w 1974 roku na Mistrzostwa Świata, to odbyło się, moi drodzy, miejscowości Lucerna pisze się, ale nie wiem, które to jest miasto, moi drodzy, pod jakim względem języcznym, pod względem językowym, czy to jest miasto. Nie mam tutaj, moi drodzy, danych, ale być może jest to niemieckojęzyczne miasto, bo tutaj pisze, że to jest siedziba administracyjna kantonu Lucerna oraz okręgu Luzern-Stadt. No ale Lucerna, no to bardziej pasuje do dwóch tych języków, do włoskiego, jak tutaj, to chyba się czyta Lucerna i język romansz to pewnie się czyta chyba Lucerna, tak jak się pisze. Jeżeli ktoś zna włoski lub a jeżeli ktoś zna romansz, to też niech mnie poprawi, jak to się czyta. Jeżeli chodzi odnośnie francuskiego, to pisze się Lucerne. Nie wiem, jak się to czyta. W razie czego to też proszę o pomoc. A po niemiecku no to pisze się Luzern przez U otwarte, Z, a czyta się Luzern. To wiem, że tak się czyta, ucząc się dalej języka niemieckiego. No. A odnośnie Mistrzostw Europy, to jeżeli nie wspomniałem, jeżeli wspominałem, a nie dosłyszeliście, to brąz na Mistrzostwach Europy, Kopenhaga, stolica Danii, 1971 rok. Bardzo Wam dziękuję, moi drodzy. Jeżeli Wam się spodobało, to dajcie łapkę w górę. Zapraszam do komentowania pod moim vlogiem, a także do subskrybowania i kliknięcia dodatkowo w dzwoneczek, ponieważ nie zapowiadam vlogów lub ewentualnych transmisji na żywo. Bardzo dziękuję. Do zobaczenia. Do następnego. Trzymajcie się. Cześć.